Czołem zakochani w dwóch turbinach. Już troszeczkę zaczynam skręcać ten silnik. Przednia pokrywa wału korbowego już jest założona. Zmieniony simmering. Wygląda on w ten sposób. Dlaczego one ciekną? Jak widać, ta warga, krawędź uszczelniająca, nie jest zrobiona z gumy, tylko jest to kawałek jakiegoś trochę elastycznego plastiku, bez sprężynki, która to wzmacnia docisk, i dlatego to być może cieknie tak szybko. Tym bardziej, że jest to jeszcze oryginalny, także przejechał jedyne trzysta tysięcy kilometrów, to już miał prawo cieknąć. Ciec. Tym bardziej, żeby go wymienić, trzeba odkręcić koło zębate rozrządu od wału korbowego. Do tego jest potrzebna ta śruba, a pod tym kołem znajduje się taka oto podkładeczka. Taka cieniutka, nieduża, ale ponoć jest powlekana jakąś warstwą diamentową i dlatego kosztuje jedyne sto dwadzieścia złotych. Ale tak wymyślili, w związku z tym tak ma być. Myślę, że gdyby wymieniać ten plastikowy simmering co drugą wymianę rozrządu, to by to nie ciekło i byłby tym, z tym spokój. I o ile tego, ten simmering można zamienić, zastąpić tradycyjnym simmeringiem, tak niestety w tylnej obudowie ten simmering występuje tylko z tą obudową. Próbowałem dobrać z dwa cztery, z dwa osiem i trzy zero silnika. Simmering jest inny i jesteśmy zdani tylko na ten plastikowy, bez sprężynki, bez wargi, z gumy. Ale dzisiaj trochę o ciśnieniu oleju. Dlaczego te silniki się zacierają i dlaczego ucieka, ginie w nich ciśnienie oleju. Na rolce było widać, że tutaj pod spodem jest pompa oleju i pompa oleju połączona z blokiem jest dwoma rurkami, na których są uszczelnienia typu O-ring. Zwykły O-ring N B R. One są dostępne jeszcze z oryginału. I na tych rurkach może gubić ciśnienie oleju silnik, zanim jeszcze olej w ogóle dotrze do bloku. Oraz tutaj w komorze odmy na tych trzpieniach tutaj, na tym jednym oraz na tym są też dwa uszczelnienia typu O-ring. I te O-ringi po dwudziestu pięciu latach wyglądają w ten sposób. One już nie są w ogóle elastyczne i łamią się jak spaghetti przed ugotowaniem. To już nie jest guma, z tego się zrobiła jakaś, jakiś materiał, który, z którym dzieje się tak. Po prostu jest twardy i nie dziwiłoby mnie to, gdyby tędy uciekało ciśnienie oleju. Tutaj dobrałem o-ringi silikonowe, ponieważ one mogą pracować w wyższych temperaturach do dwustu pięćdziesięciu stopni i myślę, że z tym już będzie spokój. Tym bardziej, że tu nie zobaczymy nic, bo komora odmy przykryta jest pokrywką i tutaj, jeśli będzie uciekać ciśnienie, nikt tego nie będzie widział. No i oczywiście dwa sławetne zawory zapobiegające spływu, spływowi oleju z magistrali do miski i do pompy oleju. Oryginalny kosztuje sto osiemdziesiąt złotych. Jest ich na szczęście tylko dwa, w innych silnikach bywa ich więcej. Dzięki uprzejmości kolegi mam taki zawór nowy. Jak widzimy, tu jest jeden o-ring i na tym tłoczku może i na tym tłoczku, jak widzicie, jest tam drugi o-ring. Dobrałem sobie te o-ringi. To są właśnie te. Jeszcze nie wyglądają źle te o-ringi. Jakąś elastyczność mają.
Ten zawór puszczał, ten był szczelny, jak się go dmuchało w przeciwnym kierunku. Ten puszczał, ten był szczelny. Ten, który puszczał, to jest właśnie na nim była ta, ten o-ring, który pękł tutaj. I ten też pękł przy ściąganiu z zaworu, który był szczelny, ale to tylko dlatego pękł, bo za mocno go szarpnąłem po prostu. One też są wymienione. Ten silnik co prawda nie żegotał rano przed odpaleniem, ale dałem nowe o-ringi. Myślę, że z nimi będzie spokój już teraz, chociaż na jakiś czas. Średnia żywotność o-ringa N B R z materiału N B R, jak znalazłem w internecie, wynosi około dziesięć lat. Te i tak mają dwadzieścia pięć lat, to wytrzymały aż nadto. Czyli to mamy już zamknięte. Temat magistrali i zaworów powrotnych. Te zawory nie trzymają żadnego ciśnienia. Te zawory są po to, żeby nie spływał olej z magistrali z głowicy poprzez ten kanał do miski olejowej. Do pompy oleju dokładnie. Jeśli te zawory nie są szczelne, ten kanał oraz tutaj jest drugi kanał robił się puste i stąd się bierze poranne żegotanie, bo zanim olej z pompy zostanie przeprowadzony, przepompowany tymi kanałami, zanim to się wszystko wypełni, stąd jest to poranne żegotanie. Oczywiście również dlatego żegotanie robi się z wydłużonych, wyciągniętych wał, łańcuchów na, na fazatorze, który przestawia wałki od zmiennych faz rozrządu, ale przeważnie te zawory są winne. Dobra, teraz będzie już tylko zamknięte. Pozostaje zamknąć tą komorę. Przychodzi pokrywka i uszczelka. Jest, zrobili tu zmianę konstrukcyjną, bo przedtem na tej pokrywce tutaj była tylko uszczelka papierowa, którą zresztą zdrapać to była męka. Jest zmiana konstrukcyjna. Teraz uszczelka występuje z taką przegrodą.
Uszczelka występuje z tą przegrodą. Być może jest to dlatego tak zrobione podczas pracy silnika. Z tego zaworu, tu jest zawór nadmiaru ciśnienia, nie wiem dokładnie, tryska olej i być może za dużo mgły olejowej było zaciągane do kolektora ssącego, dlatego zrobiono tą przegrodę i od razu uszczelka. Co prawda Elza nie mówi, żeby tutaj smarować czymś, że wystarczy tylko skręcić, ale ja tu nałożę jednak na krawędzie masę uszczelniającą, bo nie mam zamiaru też rozbierać tego drugi raz. Jeszcze jedno miejsce, w którym może uciekać ciśnienie oleju, to jest ta magistrala. Jedno uszczelnienie typu O-ring przychodzi tutaj i drugi O-ring jest tu. Dopiero zobaczyłem go, jak czyściłem tą magistralę. I to są też bardzo ważne o-ringi, bo tutaj ciśnienie oleju na zimnym silniku jest około cztery pięć barów. No, na rozgrzonym spada gdzieś tam powiedzmy do zero siedem, zero dziewięć bara i myślę, że tutaj ładna jest fontanna, jeśli te o-ringi są nieszczelne. Od razu zalewa całe sprzęgło. No i mamy pod autem jak zwykle kałużę. Większość o-ringów jest jeszcze dostępna w oryginale. Te tutaj do magistrali wodnej są dostępne. Tych już chyba nie ma, ale je można dobrać bez problemu. No zobaczymy, ile te nowe o-ringi na tych zaworach wytrzymają. Mam nadzieję, że nie będzie z tym już problemu. To kosztuje sto dwadzieścia złotych ta podkładka, nie? Wspominałem. Nowy łańcuch napędu pompy olejowej z napinaczem plastikowym, z łyżwą plastikową, z napinaczem kosztuje osiemdziesiąt złotych. Swagowski.
Podkładeczka sto dwadzieścia, łańcuch z napinaczem, z łyżwą. No niestety, to jest Audi. Ale już powolutku. W przyszłym tygodniu będą głowice. Wrócą z regeneracji, ale zanim założę głowicę, muszę to wynieść do garażu z powrotem, bo teraz po przyklejeniu górnej miski i dolnej coraz cięższy się robi ten silnik i tak trzeba będzie przygotować odpowiednie <laughs> siły i środki, żeby go wytachać z powrotem do garażu, ale tak będzie lepiej, bo tam już będzie podwieszony. Jak będzie poskładany, będzie mógł trafić z powrotem do sili-, do samochodu, bo będzie za ciężki, żeby go wynieść. Mój kręgosłup może tego po prostu, może to silnie odczuć. No dobra, omówiłem to, co chciałem omówić, czyli te ubytki ciśnienia oleju. Super. Żegnam się. Do następnego razu. Zapraszam i pozdrawiam. Zdrowia.